Skuter coś mi słabo jeździ. Mam jeszcze do przejechania ładne paręset kilometrów, więc będzie ciężko. Jak to się teraz zepsuje, no nie chciałbym. Witam w kolejnym odcinku. Jestem spakowany, jestem już na skuterze i jadę dalej w trasę. Postanowiłem troszkę skrócić moją podróż, dlatego że robi się powoli nudno i mogłem objechać jeszcze parę innych miasteczek i wiosek, a mogłem też pojechać bardziej już prosto w kierunku Chiang Mai, czyli mojego ostatniego punktu podróży, więc postanowiłem, że pojadę prosto już tam i po drodze po prostu będę robił przystanki, ale nie będę nadkładał drogi. No i jedziemy w następne miasto, w którym będę, nawet nie wiem, jak się nazywa, bo ma tak dziwną nazwę, że nie powiem wam. Może na ekranie teraz pokażę. Jest ono aż pięć godzin drogi stąd, więc będzie hardcore znowu. Dawno nie jadłem nic zachodniego, więc postanowiłem, że wpadnę do takiej budki na burgerka, zanim ruszę w drogę. Tak wygląda menu i ceny, a tak wygląda stolik, bo ta budka ma tylko jeden stolik. Takie miejsce to jest zawsze loteria, albo będą super dobre, albo będą naprawdę bardzo złe i to będzie mrożony burger z, z marketu. Ale zobaczymy. Tutaj coś czuję, że będzie ok. Jest takie powiedzenie, że wszystko jest większe w Teksasie, to tutaj jest wszystko mniejsze w Tajlandii, więc zawsze biorę dwa, wziąłem dwa burgerki. Wyglądają dobrze. Spróbowałem i okazuje się, że są naprawdę dobre, czyli udało mi się trafić. Jestem jeszcze pod stupą z poprzedniego odcinka, ponieważ brat mi powiedział, że jeżeli ją okrążę dookoła, zgodnie z ruchem wskazówek zegara, to oczyści moją karmę, także jedziemy. Buddystą nie jestem, ale trochę szczęścia by mi się przydało w życiu, także nie zaszkodzi. No i udało się, jestem z powrotem przed głównym wyjściem. Zobaczymy, czy da mi to jakieś szczęście. I jeszcze szybkie zakupki w Sevenie i w trasę. Powiem wam, że to miasto z punktu widzenia turysty nie jest jakimś wielkim hitem. Jest parę fajnych miejsc, na przykład ta stupa bardzo mi się podoba, jest przepiękna, ale ogólnie jest to takie miasto spokojne, takie miasto fajne do życia na dłuższą metę, a niekoniecznie jako turysta, który tu przyjechał na wakacje, wiadomo. Wtedy wybieramy przeważnie wyspy. Ale jeżeli chcecie tu mieszkać na stałe, to tutaj jest bardzo tanio w tym rejonie Tajlandii. Na przykład za siłownię zapłaciłem, słuchajcie, trzydzieści batów, czyli jakieś trzy złote z kawałkiem, a w innych miejscach, sorry, <laughs> coś tu jedzie. A w innych miejscach e, płaciłem po sto batów, po dwieście batów, a w Bangkoku nawet czterysta batów. Więc jak ktoś chce tanio żyć i nadal być w Tajlandii, nadal mieć ładną pogodę i to wszystko, to to jest najlepsze miejsce, jakie może być. Sorry. <laughs> No może nie najlepsze, ale na pewno jedno z lepszych, bo naprawdę jest tutaj tanio. I można sobie tanio też kupić albo wynająć mieszkanie, więc jak ktoś chce tanio żyć, idealne miejsce. Wszystko zjedzone i wypite i jedziemy w trasę. Przejechałem trzy godziny bez żadnego przystanku i dojechałem w tak piękne miejsce, że musiałem stanąć. Zobaczcie, jakie piękne góry.
I jaki widok. W ogóle jechałem lasem chyba z godzinę, co najmniej z godzinę, ale takim lasem, że nie było tam nic. Ani jednego domu, ani stacji benzynowej, ani sklepu, ani no nic, nawet chatki z drewna nie było, tylko drzewa i nic więcej. I zacząłem się w końcu bać, że zaraz mi się benzyna skończy i nie wyjadę z tego lasu. Wyciągnąłem telefon i chciałem sprawdzić, gdzie jestem. I się okazało, że internetu nawet nie ma. <laughs> Na całe szczęście e, w pewnym momencie internet się włączył i się okazało, że jeszcze pół godziny z miejsca, w którym ja jestem, e, do najbliższej stacji benzynowej, a mam jedną kreskę na wskaźniku paliwa, także jakoś na styk mi się uda dojechać. No to jedziemy dalej. No i udało się dojechać do stacji na farcie jak zawsze. Bak był praktycznie pusty, ale w ostatniej chwili się udało. No i dojechałem, ale jest jeden problem. Skuter coś mi słabo jeździ. Jak staję na światłach i ruszam, to tak jakbym miał wrzucony cały czas wyższy bieg i bardzo niskie obroty są i on ledwo rusza. Nie wiem, czy coś ze skrzynią się stało, czy co, ale mam jeszcze do przejechania, zanim dojadę do Chiang Mai, ładne paręset kilometrów, więc będzie ciężko. Jak to się teraz zepsuje, no nie chciałbym. Może sobie odpocznie przez noc i coś będzie działało lepiej. Może jest przegrzany, bo naprawdę jechałem bardzo szybko i bez przerwy. Nie wiem, łudzę się, że po prostu jutro wstanę i będzie ok. No i idziemy do mojego hostelu. Co to? Zamknięte? A jest niby otwarte. I koty są. Zadzwoniłem na numer podany na bookingu i jakaś pani odebrała, powiedziała, że zaraz będzie za pięć minut. Zakładam, że po prostu nie chciała się tutaj siedzieć, bo nie ma w ogóle pewnie gości i gdzieś sobie wyszła coś zjeść czy coś w tym stylu. No dobra, czekamy, pewnie zaraz przyjdzie. Ile kotów? Łohoho. <laughs>
Can, can you help me close the door, please?
And this one? Yeah, yeah, yeah. Oh, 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 oh.
Oh, thank you. Okay. Um, give me your passport, please.
Yes. Jakby ktoś chciał wiedzieć, tak wygląda mój pokój. Proszę bardzo. Nawet fajny. Był to dosyć tani pokój, bo kosztował mnie trzysta osiemdziesiąt batów. To jest naprawdę niedrogo. A jest duży i jest dosyć ładny. Nie narzekam. W tym mieście nie mam zamiaru nic absolutnie robić, tylko przespać się, jechać dalej. No chyba że naprawię swojego motorbike'a, bo nie wiem, bo naprawdę coś z nim jest nie tak. Jak jutro rano nie będzie dalej działał, to muszę tutaj się zatrzymać jeszcze, żeby mi go naprawili i dopiero dalej pojechać. Także póki co do jutra rana. Mamy już kolejny dzień. Zobaczcie, jakie piękne śniadanie mi dali w takim tanim hotelu. Hotel najtańszy, jeden z najtańszych, w jakim byłem. A tutaj mamy śniadanie w cenie. Takie dwa kawałki chleba małe, małe, bo małe. I tutaj są dwa jajka, ale tak fajnie zrobione, z jakimś dodatkowym mięsem, z parówkami, z czymś tam. Naprawdę nieźle, jak na taką cenę. Idę sprawdzić, co z moim skuterem, bo oddałem go do mechanika. Jak jest naprawdę, to tylko mechanik może powiedzieć, ale objawy kojarzą mi się właśnie z tym, jakby ruszał z wysokiego biegu. Jestem już pod samym praktycznie warsztatem i zobaczymy, czy tam naprawiają, czy nie naprawiają i czy mnie zrobią, wiecie w co. Fuh.
Bo mechanicy bardzo lubią oszukiwać. Jest i mój skuter, rozebrany na części pierwsze. Mam nadzieję, że to naprawią. Koleś mi mówi, że to pasek, że tutaj coś z nim jest nie tak, ale moim zdaniem to jest bzdura kompletna. Przecież to normalnie działa, to jest jakiś troszkę popękany może, ale on działa. Gdyby pasek nie działał, to by chyba były inne objawy moim zdaniem. Nie wiem, boję się, że chce mnie oszukać, żeby paski wymienić bez sensu. I tutaj mówi, że jakkolwiek to się nie nazywa profesjonalnie, że to jest zepsute. No i to ma sens, zobaczcie, poprzecierane w jakiś dziwny sposób. E, może to jest rzeczywiście zepsute. To jestem w stanie zapłacić. Pogadałem z facetem, powiedziałem, paska mi chłopie nie wymieniaj, bo nie potrzebuję. Pasek jest, e, działa, może jest popękany trochę i może mi w przyszłości pęknąć, ale dopóki nie pęknie, to działa i to na pewno nie jest paska wina. E, bronił się jak mógł, żeby tylko to zrobić, żeby więcej zarobić, ale w końcu powiedział, dobra, okej, to ci paska nie wymienię. E, i zamiast dwóch tysięcy batów zapłacę pięćset z kawałkiem, czyli zamiast dwustu czterdziestu złotych zapłacę sześćdziesiąt złotych. Dużo, dużo taniej. Mam nadzieję, że to wystarczy i ten skuter będzie jeździł. Naprawa ma trwać godzinę, może nawet dwie, więc idę sobie tam, czyli do takiej małej galerii. Kupię sobie coś po prostu do picia, jakąś wodę i tak dalej. W międzyczasie coś jakoś ten czas leci lepiej. Herbatki bardzo dobre za dwadzieścia pięć batów, czy jakieś trzy złote. Wyobraźcie sobie, że u nas idzie się do kawiarni i kupujecie za trzy złote coś. W sumie chyba tak jest w niektórych tańszych, ale okej. Ja przyjechałem z Dubaju i w Dubaju to jest nie do pomyślenia, żeby cokolwiek kupić za trzy złote. Tam podobne herbatki e, kosztują, nie wiem, piętnaście dwadzieścia złotych. Czyli tu bym kupił, nie wiem, pięć takich herbat? Więcej? Staram się nie pić słodkiego, dlatego chciałem herbatę bez niczego, samą czarną. Ale oczywiście, no, nawet z Google Translate się nie udało przetłumaczyć tak, żeby pani mi dała dobrze. Zdrówko. Idę odebrać swojego bajka i powiem wam, że bardzo mnie cieszy jedna rzecz. Skończyła się kompletnie już, e, pora deszczowa. Jest bardzo ładna pogoda codziennie, praktycznie w ogóle nie pada. Cieszy mnie to niezmiernie, dlatego że wiecie, jaki był początek podróży. Padało cały czas, co drugi dzień padało. Dlatego, że wyjechałem pod koniec pory deszczowej. Minęło, nie wiem, dwa tygodnie i już w ogóle deszczu nie ma, także teraz będzie lepiej. Jest mój mechanik. All good? Fixed? Zaraz zobaczymy, czy działa. O, new bike! Very good. No i udało się. Skuter naprawiony, jeździ jak nówka sztuka. Obroty chodzą elegancko, wysoko i udało mi się zapłacić tylko pięćset osiemdziesiąt batów zamiast prawie dwóch tysięcy. Także bardzo dobrze. Facetowi się nie udało mnie naciągnąć. Polaka nie tak łatwo oszukać, słuchajcie. Nie, już nie takie numery ze mną. Tyle razy mnie już oszukali, że się więcej nie dam po prostu. Jest godzina trzynasta, dlatego że trzy godziny mi naprawiali ten skuter łącznie, a do Chiang Mai mam siedem godzin, czyli będę tam około dwudziestej teoretycznie i cały dzień zejdzie mi na podróż. No ale trudno, trzeba jechać, więc jedziemy.
Szybki postój na stacji i posiłek. Dwa razy pad kapao i herbatka dobra zielona. Razem sto dwadzieścia batów, czyli jakieś może piętnaście złotych. Dlaczego jem teraz takie podłe żarcie z mikrofali zamiast zjeść na miejscu coś dobrego? Dlatego, że na miejscu muszę od razu iść na siłownię i nie mogę pójść ani mega głodny na siłownię, ani tym bardziej od razu po jedzenie, więc muszę zjeść teraz, to mi się przetrawi i pójdę sobie w takim idealnym stanie na siłkę. No i wyjeżdżamy ze stacji. Tylko trzy godzinki drogi przede mną jeszcze. Znowu to samo, jestem nagle w jakiejś głuszy i nagle kończy się paliwo. E, nie miałem tak wcześniej, że były takie duże przerwy w stacjach, więc się tego nie spodziewałem. A teraz patrzcie. Jedna kreska i do najbliższej stacji, bo sprawdziłem, jest trzydzieści pięć minut drogi, czterdzieści pięć kilometrów. I ta stacja jest to Shell, czyli najgorsza stacja, ale teraz już mnie nie interesuje, jaka to jest stacja i czy benzyna jest droga, czy tania, tylko żebym tam dojechał. Więc ruszam i jak najwolniej, jak najspokojniej i powinno wystarczyć. Wskaźnik miga, że jest już pusty, że jest rezerwa, a mi zostało dwadzieścia kilometrów do stacji. Na całe szczęście stoi przy drodze jakaś starsza pani, która ma butelki, w której jest nalana benzyna. Wiecie, jak to jest w Azji Południowo-Wschodniej. Ludzie sobie kupują benzynę na stacji, odsprzedają drożej z takich butelek i użyję tego. To nie jest benzyna, się okazuje. To jest miód może, coś innego, albo olej jakiś. O ja, ale pani mówi, że tam, tam jest stacja jakaś taka chałupnicza. Ale jazda, prawie zatankowałem miód do swojego skutera. <laughs> No wygląda to identycznie, naprawdę identycznie i w identycznych butelkach po whisky Hong Tong. Zawsze to jest po Hong Tongu albo po Sengsomie, czyli takich dwóch najtańszych alkoholach tutaj. Więc no co, myślałem, że tak jak zwykle będzie. I niby gdzieś tu jest stacja, ale kurde, coś nie widzę. Udało się. Jestem ciekawy, ile to w ogóle wyjdzie, ale nawet nie pytam, bo i tak muszę zatankować, i tak. Oby ze mnie nie zdarli. Udało się zatankować, przepłaciłem na maksa, bo normalnie zapłaciłbym dwieście batów albo nawet troszkę mniej, a tu zapłaciłem trzysta trzydzieści. Ale pomyślałem sobie, nie, nie warto oszczędzać w tym momencie, bo to jest różnica dychy, tam może kilkunastu złotych. I jest to warte tego, żeby nie stanąć później gdzieś w górach, w lesie i pchać skuter do najbliższej stacji. Także już trudno się mówi, straciłem może piętnaście złotych, ale zyskałem to, że dojadę na, do celu przynajmniej. Jestem na miejscu, tu jest mój hotel i skuter dojechał w całości. Czyli pan go dobrze naprawił. Bardzo dobrze. Idziemy do środka. Jestem w pokoju, znowu wziąłem dwa łóżka, bo się znowu bardziej opłacało, znowu było taniej. No i co, widzimy się w następnym vlogu. Pokażę wam troszkę tego miasta. No i mam nadzieję, że będzie fajnie. Trzymajcie się i cześć.